Mieszkańcy Niedźwiedziego Grodu, mężowie i niewiasty, ważkie i niebywałe wieści wam przynoszę z dalekiego Lubomla. Tamże w samą niedzielę, w oktawę Trzech Króli, czternastego stycznia roku pańskiego tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego drugiego, miłościwie nam panujący król Władysław nadał miastu naszemu prawo magdeburskim zwane. Niech zatem przemówi włodarz Chełma.
W imię Pańskie, amen. Na wieczną rzeczy pamiątkę. Władysław, z łaski Bożej, król Polski, wielki książę litewski, dziedzic Rusi, et cetera, et cetera. Oświadczamy teraz i na przyszłość, komu należy, iż nasze miasto, Chełm, przenieśliśmy i przenosimy po wieczne czasy z prawa polskiego i ruskiego na prawo magdeburskim zwane. Oswobadzamy nadto, wyjmujemy i na zawsze uwalniamy wszystkich i pojedynczych obywateli. Niemców, Polaków, Rusinów, kupców, karczmarzy, zagrodników i wszystkich mieszkańców Chełma. Od wszelkiej jurysdykcji i władzy królestwa naszego starostów, wojewodów, tak aby odpowiadali jedynie wobec swojego wójta, zaś wójt wobec nas albo naszych prawnych następców. Wymienionym obywatelom zamiast i oprócz używanych pól i dla osadzenia tych ludzi dajemy sto łanów miary oraz ustanawiamy po wieczne czasy sklepy sukienne, stragany sukienne, jatki mięsne, sklepy szewskie i ławy rybne. Chcemy nadto, aby wszyscy oni razem i każdy z osobna wiecznie cieszyli się tymi wolnościami i tymi prawami zawartymi w niniejszym piśmie, przy którym na świadectwo została umieszczona pieczęć nasza.
Wiwat! Wiwat Chełm! Wiwat! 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 Wiwat!